A to, szanowni teleradio słuchacze, jest obwodnica Szudziałowa. Droga krajowa numer 404. Jak widać, dopiero co oddana do użytku. Ja nie tam pojechał. Ajajaj. Źle mnie drogowskaz pokierował. To chyba tam. Czy tam? Chyba tam. Oczywiście, że tu. O. Teraz wjechałem na drogę szybkiego ruchu. Tutaj nie mogą się poruszać rowery, traktory, konie, pociągi, tylko sportowe samochody osobowe typu limuzyny. No, tak trochę lekkie, lekkie wyboje są, ale dobrze się jedzie. Jak widać, zielono, dobrze robi na płuca. Te wszystkie spaliny są od razu odfiltrowane. No, ruch dosyć mały. Coś tam w bagażniku jest. Chyba nie do końca zadowolone. No ale no niestety nie można tu wolno jechać. Ograniczenie do minimum 40 na godzinę, więc się trzeba trzymać przepisów. Nie będziemy się wlec na autostradzie. Kolejna pozytywna rzecz, że się auto bardzo dobrze umyje. O. I skończyła się obwodnica. Trzeba wrócić na zwykłą drogę niestety.
No. Miało być o metodach HTTP, ale to nudne jak Polska Liga, kto widzi, ten rzyga, więc będzie trochę o wątkach. Patrzajta. Większość ludzi wie, że jak idą sobie współbieżnie dwa wątki i operują na tej samej zmiennej w pamięci, to może się kuka zrobić.
Dobra, na początku zmienna ma wartość 10, tak, oba wątki widzą 10. Teraz tak, wątek 1 chce zwiększyć o piątala, więc odczytuję wartość 10, tak, 10 jest, a w tym czasie drugi wątek zmienia tą wartość na 30. No ale to dalej jest co 10 plus 5, tak, 15 i zapisuję do zmiennej 15 i to, co było z wątku 2 30 zostaje nadpisane i zostaje 15, tak? To ludzie wiedzą, a ja pokażę coś, co mniej ludzi wiedzą. Patrzcie, taki przykład. Jest tablica, w której będziemy zliczać liczby ujemne. Każdy wątek ma swój oddzielny przedział, żaden nie wkracza na inny, no i mamy tablicę z wynikami, do której każdy wątek za każdym razem, jak znajdzie liczbę ujemną, to będzie inkrementował swoją wartość, tak? Też żadnych odczytów cudzych wartości nie ma i zapisów, tylko każdy do swojej, żadnych kolizji. Czyli można elegancko zrównoleglić, no nie? Trochę zmieniłem koncepcję, zamiast liczyć, ile jest liczb ujemnych, to po prostu zliczam sumę. No i tak, najpierw to jest ta tablica z liczbami do zliczania. Najpierw są wypełniane losowymi liczbami, tam z zakresu od minus 5 do 4. Seed randomu jest stały, żeby wyniki były takie same, żeby nie było, że to różne liczby różnie wpływają na czas działania. No i na początku zwykłe zliczanie, taka tablica przechodzona wspaniałym, normalnym forem, bez żadnych cudów. No i to jest wynik, tu sobie skopiowałem. Zobaczmy teraz z cudami. To jest ta metoda, która tworzy wątki. Results, czyli sloty dla każdego wątka na ich wynik. No i tworzone są wątki, startowane i później jest czekane, aż się skończą i suma z tych resultsów jest zwracana. Counter ten runnable, który robi robotu. Najpierw oblicza swój zakres działań, no a potem po prostu idzie tym zakresem i zlicza wartości. No i zobaczmy dla jednego wątka, jak to się zachowa, czy wynik ten sam na pewno, czy wszystko zliczy tak jak trzeba, ile będzie trwało. Wynik 100 razy mniejszy, bo tam 100 razy jest liczone, żeby jakiś dłuższy czas był, żeby wyniki jakieś takie bardziej miarodajne były.
No i jest widać wynik ten sam. Puśćmy jeszcze raz, no wiadomo, 2.0 na końcu. 100 razy musiało przejść. Jakieś 2,8, 2,7 wychodzi. Ten komputer podobno ma 4 procesory, a chyba 8 wątków umie jakoś tam symultanicznie obsługiwać, więc zobaczmy, ile szybciej będzie na 4 wątkach. No jest szybciej o minus pół sekundy. Wynik dalej ten sam. To może na dwóch wątkach, bo oszukali, tylko dwa procesory są. No i faktycznie prawie tak samo jak na jednym.
No i co to się stało się? Czemu to tak jest? Ano przez złe użycie cache'a. Jak się coś wczytuje z pamięci RAM, to najpierw się sprawdza w pierwszym poziomie cache'a, potem w drugim, potem trzecim. Jeżeli nie ma, no to wtedy patrzymy w RAM-ie. Każdy z tych cache'ów jest coraz wolniejszy, a RAM to już w ogóle. Wczytanie z RAMu to jest chyba z 30 razy wolniejsze niż z cache'a L1. No i jak w końcu znajdziemy już coś w RAM-ie, to zapisujemy tą wartość plus sąsiednie do cache'a. Natomiast jeżeli coś zapisujemy do pamięci RAM, to musimy to też zmienić w cache'ach i musimy powiedzieć innym procesorom, innym wątkom, że jeżeli mają tą wartość zakeszowaną, to to już jest dawno i nieprawda, muszą to wypierniczyć i wczytać od nowa. Że pamięć jest czytana tymi stronami, czy jak to tam się nazywa, to jeżeli coś na tej stronie się zmieniło, to trzeba całą stronę wczytać. Więc za każdym razem, kiedy był tutaj podbijany licznik, inne wątki musiały zaktualizować swoje cache i czytać dane z RAMu. Więc mogą wasze procesory chodzić na 100%, a 90% czasu pracy to będzie czekanie na pamięć. Można na to poradzić? Najpierw zliczać do jakiejś lokalnej sumy i dopiero na końcu ją sobie tutaj zapisać. Wtedy tylko raz inne procesory będą musiały zaktualizować ten cache.
No to dokonam teraz tej wielkopomnej zmiany.
I dla jednego wątku to tam szczególnej różnicy nie powinno mieć. Chociaż nigdy nic nie wiadomo. Właśnie. Jakieś tam się cuda zadziały. Jest szybciej, nawet dla jednego wątka. Jak ktoś wie czemu, to może się podzielić, bo ja nie mam pojęcia. No zobaczmy na czterech wątkach. Ile tym razem wolniej. O proszę. Trochę szybciej, 3 razy szybciej, więc tak aż liniowo to się nie skaluje, że się tak wyrażę, ale jest na pewno lepiej na dwóch. Na dwóch teoretycznie koło 700, 800. O, powinno być jak na jednym 1500. Oddam ja cię do Chińczyka na mięso.